Dzień dobry, jeszcze raz nazywam się Michał Horobała i mam przyjemność prowadzić zespół S O C trzysta sześćdziesiąt. Ci z Państwa, którzy nas znają, wiedzą, że zajmujemy się cyberbezpieczeństwem operacyjnym, wspieramy wiele dużych organizacji międzynarodowych i monitorujemy dziesiątki, setki tysięcy użytkowników, hostów na całym świecie na bardzo różnych systemach klasy X D R, E D R, N D R, S I E M, środowiska chmurowe. Nasz zespół jest zespołem jednoliniowym o wysokich kompetencjach i staramy się też bardzo blisko trzymać zespołów naszych klientów, blisko współpracując, dobrze się integrując, no co powoduje, że zwykle współpraca jest długa i owocna. Powiem też z radością, że chyba od trzech lat u żadnego z naszych klientów nie mieliśmy do czynienia z incydentem krytycznym, czyli takim, który miałby jakikolwiek wpływ na organizację. Natomiast bardzo, bardzo wiele, wręcz tysiące incydentów udało nam się powstrzymać na bardzo wczesnym etapie. Mamy również często dość możliwość uczestniczenia w działaniach związanych z reakcją na incydenty w organizacjach, które zostały dotknięte atakami na przykład ransomware, które zwracają się do nas z prośbą o pomoc po takich atakach. Prowadzimy działania związane z reakcją na te incydenty, w szczególności polegające na ustaleniu wektora ataku, odtworzenie, odtworzeniu całej ścieżki tego ataku, ustalenia, dokąd udało się dostać grupom cyberprzestępczym, jakie dane wyciągnąć, czy jeszcze są obecni w sieci, zabezpieczyć to środowisko, ale również podejmowaliśmy wielokrotnie negocjacje z grupami ransomware, zarówno w celu uzyskania większej ilości czasu, żeby się organizacja mogła poskładać, wybadania grupy ransomware, ustalenia w jakich danych, w jakich posiadaniu jakich danych są. Mieliśmy również, braliśmy również udział w negocjacjach zmierzających do opłacenia okupu, wspieraliśmy organizację przy tych płatnościach oraz we wszystkich działaniach po zapłaceniu okupu. E, jeszcze głośniej, Jezus Maria. <clears throat> To może jakoś z przepłony. A. O sole mio chciałem... No dobra. E, te doświadczenia e, powodują, że po pierwsze musieliśmy wykształcić dość poważne kompetencje w zakresie Cyber Threat Intelligence. E, musieliśmy zbudować nie tylko zespół Cyber Threat Intelligence, a tak naprawdę wymyślić na, na nowo procesy wszystkie, które w tym zespole funkcjonują. E, Z, ten zespół również jest dawcą danych, dawcą, wiadom-, dawcą wiedzy dla procesów Threat Intelligence, przepraszam, Threat Hunting i Detection Engineering. Interesujące jest to, że jak zabieraliśmy się za C T I w naszym zespole, czyli za takie pozyskiwanie, konsumpcję, utylizację wiedzy na temat nowych, na temat w ogóle zagrożeń, technik, ataków, narzędzi, to w zasadzie takie procesy nie były w żaden sposób dobrze osadzone w zespołach S O C. Nie mówię tutaj o C T I czy Cyber Threat Intelligence, który polega na tym, że podłączamy sobie jakieś feedy z adresami I P czy U R L-ami i zasilamy tym system S I E M, tylko mówimy o takim Cyber Threat Intelligence taktycznym, czyli który pozwala zidentyfikować techniki, taktyki, to na bieżąco, te, które zostały wymyślone wczoraj, które są stosowane od tygodnia i zastosować je w działaniach operacyjnych. Nie ma na ten temat żadnych publikacji, nie ma na ten temat żadnych, nie wiem, mądrych książek, więc musieliśmy to wymyślić na nowo. Wydaje się, że <clears throat> zrobiliśmy to dobrze i jesteśmy bardzo mocni w Cyber Threat Intelligence. To oczywiście oznacza, że bardzo dobrze znamy środowisko cyberprzestępcze, znamy sposób działania tego środowiska, aktorów, którzy tam, którzy tam funkcjonują. Mamy konta na większości albo wszystkich ważniejszych forach darknetowych, nawet takich, do których bardzo trudno się dostać. Wiemy i rozumiemy ten, ten ekosystem, wiemy, jak funkcjonują aktorzy w tym systemie, czyli ci, którzy dostarczają infrastrukturę, ci, którzy dostarczają platformy i oprogramowanie w modelu, w modelu Malware as a Service, w szczególności infostealery, ci, którzy dostarczają platformy do przeprowadzania ataków phishingowych, też w modelu SaaS-owym, aktorzy, którzy zajmują się dystrybucją wykradzionych danych, czyli log cloudy i markety darkwebowe. Myślę, że Kuba więcej o tym trochę powie później. Initial Access Brokerzy, którzy potem te dane skupują, obrabiają i sprzedają do grup ransomware, które działają w programach partnerskich, czyli w programach Ransomware as a Service, czyli w modelach franczyzowych i dokonują później affiliaci czy partnerzy tych grup właściwych ataków. Wiemy, że cały ten ekosystem znakomicie się rozwija. Im więcej to obserwujemy, tym bardziej widzimy, że jest to E, utopijna, doskonała wizja kapitalizmu. E, taka, która nie udała się jeszcze, e, nie, nie udała się jeszcze nikomu wcześniej. Znaczy, żadne społeczeństwo nie wypracowało tak doskonałego systemu ekonomii. Systemu, który nie jest niczym regulowany. Systemu, w którym nie funkcjonują urzędnicy, którzy nam przeszkadzają pracować. W którym nie trzeba wypełniać żadnych papierów, w którym nie ma urzędów skarbowych, ani policji celnej czy, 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 czy służb celnych. Systemu, który nie jest regulowany żadnymi N I S-ami, dorami i innym tego typu <clears throat> e, e, regulacjami, które nakładają pewne zobowiązania, ale też przeszkadzają prac. Systemu, w którym w firmach pracujących tam nie ma działów prawnych. Wyobrażacie sobie firmę, w której nie ma działu prawnego, bo może po prostu robić to, co zdecyduje, że będzie robić w dniu dzisiejszym i zacząć to robić natychmiast. Wyobraźcie sobie organizacje, które mogą stosować sztuczną inteligencję bez żadnych obostrzeń, nie muszą się bać, co wrzucą do czata G P T albo nie wrzucą. System działający na zasadach czystej, czystej ekonomii. Łańcuch dostaw, w którym aktorzy czy, czy kontrahenci wymieniają ze sobą dobra i, regula-, i relacje między nimi, sposoby przepływu finansów i tak dalej, po pierwsze nie są przez nikogo regulowane, bo wszystko się odbywa na bazie kryptowalut, ale również e, nikt im nie patrzy na ręce, nic się nie dzieje. Możliwość popełniania przestępstw w taki sposób, że nie jest możliwe w żaden sposób schwytanie ani postawienie przed wymiarem sprawiedliwości ludzi, którzy za tym stoją. Pominąwszy fakt, że ja dochodzę do wniosku, że nie są to przestępcy, e, dlatego że z ich punktu widzenia trudno powiedzieć, żeby popełniali przestępstwo, ponieważ no, nie ma ich w miejscu, e, gdzie to się dzieje, nigdy tam nie byli, więc trudno powiedzieć, że mogli popełnić jakiekolwiek przestępstwo. A, w, a jeśli brać pod uwagę prawo, które obowiązuje w ich kraju, to tam przestępstwa żadnego nigdy nie popełnili, więc nie wiem, czemu nazywamy ich przestępcami. Jest to po prostu idealna ekonomia, która e, powoli e, zyskuje, jak przynajmniej mówią statystyki takie bardziej marketingowe, trzecie miejsce, jeśli chodzi o wielkość, jest trzecią ekonomią na świecie po Stanach Zjednoczonych i Chinach. E, oczywiście jednym z Jedną z, jedną z <clears throat> demonstracji funkcjonowania tej ekonomii jest na przykład grupa, znaczy strona Ransomware Live, którą mam nadzieję Państwo wszyscy doskonale znacie, która prezentuje jakby wyniki <laughs> tej ekonomii za ostatni okres czasu, za ostatni miesiąc, za ostatni rok. Widzimy tutaj firmy, które padły ofiarą ataków ransomware, firmy, które nie zapłaciły okupu i wylądowały na stronach, na leak site'ach grup ransomware.
Nie wiemy, ile ich jest oczywiście w, w ogóle, ponieważ nie wiemy, nie ma tutaj firm, które zapłaciły okup, a wiemy, że takich jest dość dużo. Wiemy natomiast, że funkcjonuje dwieście siedemdziesiąt dziewięć grup, które są obecnie śledzone i przypominam, że większość to są grupy, które działają w modelach franczyzowych, czyli to są platformy czy twórcy platform, którzy dystrybuują to do swoich affiliate'ów, czyli franczyzobiorców. Więc tak naprawdę organizacji przeprowadzających same ataki jest dużo więcej, a jeśli dodamy do tego jeszcze tych wszystkich aktorów, którzy krążą dookoła, initial access brokerów, operatorów infostealerów, rynki, rynki darknetowe, to, to jest to dużo, dużo większa ekonomia. <clears throat> Warto też jakby przypomnieć sobie kwestie statystyczne i zwrócić uwagę na to, że jeśli chodzi o ilość ataków tego typu, to z rok, rok do rok, rok do roku mamy wzrost praktycznie wykładniczy bądź jeszcze większy, tak? Bo doskonale widać, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, potem dwa tysiące dwudziestym czwartym, aż w końcu dwa tysiące dwudziestym piątym mamy wzrost nieustanny. Jeszcze lepiej to będzie widać na tym wykresie, co prowadzi nas do mm, wniosku, że jeśli spojrzymy na ten sam wykres być może za dwa lata albo za trzy, no to te wykresy sięgną gdzieś tutaj góry skali, a być może tą skalę trzeba będzie zwiększyć. Dlatego, że to jest idealna ekonomia, która rozwija się bez żadnych przeszkód, e, praktycznie w próżni. Jakby próżnia jest doskonałym środowiskiem do różnych eksperymentów. E, ekonomia, która działa w próżni prawnej, również jest doskonała. E, warto też zwrócić uwagę, że jeśli chodzi o sektory, które są ofiarami te, tych ataków, to mówimy tutaj o całkowicie oportunistycznym rozkładzie, to znaczy absolutnie nie ma żadnych konkretnych rodzajów firm czy, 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 czy sektorów gospodarki, które są celami tych ataków. Te ataki są oportunistyczne. Mamy tutaj do czynienia po prostu z, no, z prawem dżungli, czyli ofiarami ataków padają organizacje słabsze, które nie są w stanie się obronić i które mają, które są podatne. Przy czym, jeśli mówimy o podatności, to użyjmy definicji ze słownika ekonomicznego i powiedzmy, że podatność jest to brak odporności na warunki, na skutki wrogiego środowiska. Jeśli ten cały ekosystem tworzy wokół organizacji wrogie środowisko, to brak odporności na to środowisko właśnie jest podatnością. Do tej pory mieliśmy, e, mieliśmy Organizacje mogły bronić się troszeczkę takim podejściem, że my nie mamy nic, co ci ludzie mogliby od nas chcieć, co by chcieli nam wykraść. Nie mamy nic wartościowego dla tych ludzi. A teraz zabierają nam nie to, co jest dla nich wartościowe, tylko to, co jest dla nas wartościowe. To zupełnie zmienia postać rzeczy. Bo inaczej jest, jak chcemy e, bronić nasz dom przed włamywaczem, który miałby się włamać i okraść nasz sejf. Jeśli nie mamy w domu nic cennego, to możemy sobie zostawić drzwi otwarte. Ale jeśli ten włamywacz chce porwać wasze dzieci, to będziecie inaczej do tego podchodzili. Wrogie środowisko to jest takie środowisko, gdzie wasz dom jest zlokalizowany w najgorszej dzielnicy slumsowej najgorszego kraju na świecie. Tak naprawdę. I wasze dzieci muszą wyjść do szkoły. Jeśli nie zapewnicie im odpowiedniej ochrony, no to ktoś może je dopaść. Taka jest prawda, bo to jest funkcjonowanie we wrogim środowisku. W środowisku, w którym zostaniecie zaatakowani dlatego, że jesteście podatni, a nie ktoś wykorzysta podatność, bo chce was zaatakować. Zmiana kompletnej percepcji. Zostaniecie zaatakowani, bo, bo jesteście podatni. A S M czy A S A to jest dość nowa dziedzina e, cyberbezpieczeństwa, czyli Attack Surface Management i Attack Surface Assessment. Nowa dziedzina cyberbezpieczeństwa i wydaje się, że troszeczkę nowe, e, nowy rodzaj produktów, których powstało w ostatnim roku bardzo dużo. Jak się pisze Attack Surface Management w Google, to będziemy mieli cztery strony różnych firm, które to oferują. E, tylko że problem polega na tym, że tego typu produkty i usługi do tej pory były dosta-, do-, dostępne tylko dla rynku enterprise, bo były cholernie drogie. E, ale ponieważ mamy do czynienia z e, tak dużym rozwojem i cyberprzestępczości, i w ogóle kwestii związanych z bezpieczeństwem dla nawet najmniejszych organizacji, no to tych produktów pojawiło się więcej. My będziemy dzisiaj mówić o jednym z naszych ulubionych z punktu widzenia praktycznego. Natomiast generalnie systemy A S M i A S A, od Attack Surface Management i Attack Surface Assessment, to są systemy, które po-, umożliwiają nam zdefiniowanie naszej organizacji w takim systemie i zlecenie mu ciągłego monitorowania tej powierzchni ataku i informowania nas natychmiast o tym, jeśli w naszej powierzchni ataku pojawi się te V N C, którego wcześniej nie było, albo pojawi się jakaś podatność na zasób, który my wystawiliśmy do internetu. I to jest ciągły monitoring tej powierzchni ataku i alertowanie, jeśli się pojawi coś nowego. Oczywiście ich wdrożenie wcale nie jest takie proste, bo na początku trzeba zdefiniować organizację, pokazać, co jest organizacją, co nią, co nią nie jest. To się czasami miesza z zasobami chmurowymi, trzeba trochę pracy w to włożyć. Natomiast później oczywiście system po prostu monitoruje naszą powierzchnię ataku, monitoruje, czy nie mamy dziur w oknach i czy wszystkie drzwi są pozamykane.
E, Natomiast i, i to jest coś, co się pojawiło no, rok, półtora roku temu, zyskuje popularność. W mojej opinii większość organizacji, które, o których wiemy, że padły ofiarami ataków ransomware, gdyby monitorowały swoją powierzchnię ataku, do tych ataków by nie doszło. E, tutaj mamy po prostu katastrofę. Tak? Tutaj tą powierzchnię ataku nie to, że nikt nie monitorował, po prostu o nią nikt nie dbał. E, przy czym trudno też dbać o powierzchnię ataku, no bo jak mamy to robić, w jaki sposób mamy sprawdzić, co gdzie jest wystawione. Będziemy przeglądać ręcznie konfigurację wszystkich firewalli, routerów, switchy, żeby sprawdzić, e, czy coś tam się nie zmieniło. To jest niemożliwe. Dlatego to jest jedyny sposób na monitorowanie powierzchni ataku. E, później pojawiły się systemy czy platformy, które te koncepcje przesuwają troszeczkę dalej. Pojawiły się systemy Darknet Monitoring, czyli takie, takie, takie platformy, które po zdefiniowaniu pewnych słów kluczowych i informacji ważnych dla organizacji dadzą nam znać, jeśli informacja na ten temat pojawi się gdzieś na forach darknetowych. I to są prawdopodobnie te same fora, które my monitorujemy, tylko oczywiście my je monitorujemy manualnie, czyli reaktywnie. Jak coś się stanie, to możemy sprawdzić, ale nie proaktywnie, tak? Bo proaktywnie nie da się tego monitorować, tego jest za dużo. Wycieków po prostu jest tak ogromna ilość, że nie da się tego proaktywnie monitorować, manualnie trzeba to robić automatycznie. Więc możemy dostać wczesne ostrzeżenie, jeśli dane jakieś logowania naszego pracownika pojawią się na jakimś forum, bo one mogą być wykorzystane później do, do ataku. Kolejnym krokiem jest ochrona marki i ochrona osób, czyli próba wykorzystania interpersonacji marki bądź osób z naszej organizacji do tego, aby dalej e, na przykład przeprowadzić atak na innych członków organizacji albo na inne organizacje. E, I tego typu platformy, wydaje mi się, że to SOCRadar zdefiniował pojęcie X C T I, czyli Extended, Extended Cyber Threat Intelligence, czyli wszystko w jednym. E, nie jest ich dużo, e, natomiast SOCRadar to jest w ogóle firma, z którą my najwcześniej rozpoczęliśmy współpracę, jeśli chodzi o tego typu rozwiązania. To była pierwsza firma, do której się odezwaliśmy chyba, Kuba, bo po prostu nam się spodobała ta koncepcja i sami go używamy. I zaczęliśmy go używać już dawno temu, a dopiero po...
Miał też przyzwoitą wersję free, gdzie inne narzędzia były zupełnie poza zasięgiem, tak?
Tak, mogliśmy... Były poza zasięgiem, więc mogliśmy go zacząć używać, nauczyć się, a dopiero potem, potem pojawiła się ta firma w Polsce i tak naprawdę od początku współpracujemy, od kiedy się, się pojawili. Później pojawił się też dystrybutor, którego przedstawiciela tutaj mamy i ta współpraca stała się dużo, dużo łatwiejsza i bardziej owocna. SOCRadar nie jest jedyną tego typu firmą na rynku, natomiast z naszego punktu widzenia Po pierwsze, jest przyzwoicie to, jest, jest to produkt przyzwoicie wyceniony i tak naprawdę, ponieważ cena dostępu do tej platformy jest uzależniona od wielkości organizacji, no to mniejsze organizacje płacą mniej, większe więcej, to jest fair, ale też oznacza, że w zasadzie każda organizacja może pozwolić sobie na takie rozwiązanie. I, no i mamy teraz w zasadzie boom, jeśli chodzi o, o urodzaj zainteresowania wśród naszych klientów tego typu rozwiązaniami, no bo monitorowanie powierzchni ataku już nie jest czymś, co robi tylko enterprise, tylko jest czymś absolutnie koniecznym. Warto też zwrócić uwagę, że jak my oceniamy te platformy, bo próbujemy różne i bawimy się nimi, to chyba jeśli chodzi o SOCRadar, to tam jest po prostu bardzo przyjemny interfejs. A interfejs to jest połowa sukcesu, bo zrzucić na człowieka całe wiadro danych nie jest problem, ale je odpowiednio za, zaprezentować, zwizualizować i zrobić użyteczne, to już jest sztuka. I oni tą sztukę opanowali. Zresztą potwierdzeniem tego jest to, że w dniu dzisiejszym firma SOCRadar na konferencji Black Hat dwa tysiące dwadzieścia pięć w Las Vegas otrzymała statuetkę za najlepsze U I wizualizacji danych w, w branży Cyber Threat Intelligence, więc to też o czymś, o czymś świadczy.